No i mamy kolejny dzionek, tak jak wam wczoraj mówiłem, jeździmy sobie dzisiaj trzy godzinki. Miałem cztery, ale zapomniałem, że dzisiaj nasza kochana kadra gra meczyk. No i trzeba to obejrzeć, nie? Zobaczymy, jak sobie nasze chłopaki poradzą dzisiaj z Holandią. Słabo liczę na tą ich wygraną, wiadomo, ale kurde, nigdy nic nie wiadomo, nie? Mogą zaskoczyć, kto wie. Dobra, my tu, hops, i bardzo szybki manewr. No to widzowie, dzisiaj sobie polatamy od godziny osiemnastej do dwudziestej pierwszej. No tak teoretycznie do dwudziestej pierwszej, bo myślę jakieś tak dwadzieścia minut przed końcem sesji ostatniej, czyli tej od dwudziestej do dwudziestej pierwszej. Wezmę sobie, nie wiem, wypadek albo coś takiego. Nie, uszkodzony pojazd sobie zgłoszę. <laughs> I będę wracać na chatę, żeby meczyk obejrzeć. Jako taki prawdziwy kibic trzeba obejrzeć meczyk, nie? Trzeba kibicować naszym. <laughs> Zobaczymy, jak im pójdzie. No jestem dzisiaj naprawdę dobrej myśli, patrząc na to, co się działo wczoraj. Zobaczymy. Mam nadzieję, że będzie tak samo. Pogoda jest dzisiaj też fantastyczna, jest nawet cieplej niż wczoraj. To dzisiaj sobie założyłem krótkie spodenki. No i bluzę, no bo jednak jak się jeździ na motorku, no to wieje. Nawet jak jest gorąco, to jednak podczas jazdy idzie zmarznąć. A tym bardziej, że mamy już późną godzinę, to teraz będzie się robiło tylko i wyłącznie chłodniej. Więc mam nadzieję, że jestem dobrze zabezpieczony. Trzy godzinki to nie jest jakoś dużo. Zobaczymy, co nam ten dzionek przyniesie. A ja teraz właśnie zmierzam do strefy, zameldujemy się, no i lecimy z zamówieniami. Dojechałem do miejsca, w którym mogę się zameldować. To tak, rozpocznij sesję. Jest motorbike, wszystko się zgadza, sesja rozpoczęta. No i standardowo widzowie, lecimy do Rumi, no bo tutaj wpadają zamówienia, wiadomo, ale w Rumi no dużo lepiej te zamówienia wpadają. Także cisnę. Akurat jest czerwona strefa na Rumi, także widzowie, ja lecę, a wy teraz zobaczycie timelapse z mojej wyprawy. Kurde, znowu nie spojrzałem, ile na początku było kilometrów. Ten sam błąd popełniłem wczoraj. Dobra, teraz mamy sto trzydzieści dwa, możemy dodać jakieś, nie wiem, trzy cztery kilometry. Dobra, powiedzmy, że zaczynaliśmy jak było sto trzydzieści kilometrów, ok? I to będzie nasz ten, nasza podstawa do obliczenia dzisiejszego dystansu. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie pod względem baterii. Ale i tak wygląda to bardzo imponująco, no bo wczoraj jeździłem dwie godziny, zrobiłem jakieś, no myślę, około czterdzieści kilometrów na pewno zrobiłem. Nie wiem, bo jeszcze tego filmu nie montowałem, no to nie miałem wglądu w te kilometry, ale tak stałem jakieś trzydzieści, coś koło czterdzieści kilometrów na pewno wczoraj zrobiłem, a baterii mi ubyło jakieś, nie wiem, trzydzieści procent, coś takiego, także potencjał ten skuterek ma, myślę, na dalekie zasięgi. No nic, dobra, skupmy się teraz na drodze, jadę gdzieś w okolice Maka, no i się wyłączam, bo po co mam jeździć, nagrywać <laughs> i, i gadać głupoty. Widzimy się, widzowie, jak coś wpadnie. No powiem wam, że takie delikatne rozczarowanie czuję, no bo mamy już jedenaście po.
Ja sobie przyjechałem w to miejsce, na mój parking, no i nic się nie dzieje. A miałem naprawdę dobre przeczucie po wczorajszym dniu, ale poczekajmy, bo to jest dopiero godzina osiemnasta. Taka pogoda, no to ludzie pewnie korzystają, nie siedzą w domach i nie zamawiają teraz jedzenia. Ech, dobra widzowie, ja sobie tu poczekam, nie wiem, co tam jeszcze mi czas przyniesie. Włączyłem się po to, żeby właśnie wam się tutaj pożalić, że zamówień nie ma, ale tym razem to niestety nie zadziałało, <laughs> jak widzicie. Okej, widzimy się, jak coś wpadnie, mam nadzieję. Okej, mamy coś. Jakieś dziesięć sekund po tym, jak się wyłączyłem. To jest maczek i dostawa będzie, o, gdzieś daleko z tego co widzę, nie? Do Redy, czyli tak jak wczoraj. <laughs> No to fajnie, lecimy do Maczka, tylko ja chyba sobie pojadę tutaj w prawo, bo mógłbym też wrócić. Kurde, czy chce mi się po tych dziurach jechać i po tych płytach? Chyba mi się nie chce, wiecie? A i tak mam do zamówienia, dziewięć minut pokazywało, no to a pojadę sobie tutaj naokoło, troszkę kilometrów zrobię. Mam nadzieję, że potem nie będę tego żałować, bo może być tak, że tych zamówień zacznie wpadać jedno za drugim, wiecie, kocioł, młyn, bo tu mecz się zacznie, każdy będzie zamawiać i wtedy mi baterii braknie. <laughs> Nie no, raczej taki scenariusz, no to jest naprawdę bardzo, bardzo mało prawdopodobny. Ale nigdy, nie mów nigdy. <laughs> Dobra, jedziemy widzowie, bo już głupoty pierdzielę. Szybka akcja i zobaczcie, jesteśmy pod Maczkiem. Uwielbiam jeździć tym piździkiem, <laughs> serio. Piździka zostawiam tutaj, koło tego pięknego motocykla. No powiem wam, że to jest moje marzenie. Zrobić sobie prawo jazdy kategorii A i pośmigać na jakimś ścigaczu. Uff. Zrobię to kiedyś. Dla siebie po prostu. Chciałbym spełnić to swoje marzenie z dzieciństwa. Wystarczy tylko zrobić prawo jazdy, a potem kupić motor. <laughs> Cześć, osiem pięć siedem.
Tutaj proszę picie i tutaj proszę bardzo.
O, dzięki. Uwielbiam te picia, zwłaszcza te duże. <laughs> Oby to dojechało, proszę. Dobra, mam nadzieję, że to dojedzie, oby. Najgorzej, jak jest taki jeden wielki napój i coś małego i to wtedy nie da się niczym dociążyć, po prostu przycisnąć do ściany, żeby to wszystko tak nie skakało w tym plecaku, nie? Wiecie, co mam na myśli. Przerąbane, powiem wam, jeździć, zwłaszcza na jakimś motocyklu czy rowerze z tymi dużymi napojami, no bo no jest to jest takie fifty fifty, albo się wyleje, albo się nie wyleje. Trzymajcie widzowie kciuki, aby to dojechało całe. Ja zrobię wszystko, żeby dojechało, ale no różne rzeczy się mogą po drodze wydarzyć, na przykład jakiś próg zwalniający, jakaś dziura. <laughs> Po prostu jakaś pułapka na mnie. O kurde, czekajcie, co ja zrobiłem? Nie, nie gadaj, że tego nie zrobiłem. Ja nie potwierdziłem odbioru. <laughs> Będę musiał chyba zawrócić i pod Maka podjechać. Chyba tak, <laughs> widzowie, czekajcie, ale będzie lipa, co? Proszę, żeby nie musiał się cofać. Jest, nie muszę się cofać. To jest ulica Fenikowskiego. I tam będę jechać dokładnie dziewięć minut. cztery kilometry. Okej, no to w drogę. Mnie ogólnie na główną kieruje, to chyba nawet lepiej, powiem wam, tą główną sobie śmignąć do Redy, niż tam poboczami. Tam większe dziury są i większa szansa na to, że ten napój jednak się rozleje. Ale się dzisiaj przyjemnie jeździ, naprawdę. Fajne uczucie, tak jak się troszkę rozpędzisz i ten wiaterek tak fajnie chłodzi. No bo dzisiaj dosyć mocno przygrzało. Pogoda taka, że cały dzień można było gdzieś na plaży czy nad jeziorem leżeć. Jest i pierwsza przeszkoda, musimy ją jakoś ominąć, coś takiego. Kurde, światło nie widzę, tak rezi. O, muszę tak stać.
Ojej, jak rezi. Ja warunku nie będę widzieć. Nie, no ale jak ślepi, ja pierdzielę. Ale dyskomfort, o jest warunek. Ole ulga, ja pierdzielę. <laughs> Nie polecam. Tutaj w prawo. I od razu w lewo, tak? Na rondzie Fenikowskiego. To czekajcie, czy to nie będzie przypadkiem w tą bramę wjazd? Tak mi się coś kojarzy. A jest tu, ok, muszę tylko klatkę namierzyć. Chyba tutaj jak zostawię będzie ok, nie? Tylko sprawdzę, czy napój cały. Cały jest chyba. Czy zastanę tutaj windę? Czy muszę dymać po schodach? Nie, no musi być winda, jak jest pięć pięter. Oczywiście, że tak. Uf. I pyk, na piąte. Dzień dobry. O, i proszę napój. Proszę, do widzenia. No i zaczynamy dzisiaj od... No, dawaj, pokaż dla widza, co tutaj zarobiłem. jedenaście czterdzieści osiem. Całkiem okej. Palimy piździka i widzimy się przy kolejnym. No i zobaczcie, że wpadło kolejne. Nawet nie zdążyłem się zapakować na piździka. A mamy następne i to jest Azja Huanmy. No, standardowo jak na Redę, to tylko wpadają właśnie stąd, z Biedronki i z czego jeszcze tutaj wpadało. Kiedyś jeszcze był tu Green Kebab, ale już tam chyba jest teraz Delta Kebab, coś takiego i coś się pozmieniało, nie wiem. Trzeba wykorzystać tą pogodę, która jeszcze jest, bo ten wrzesień to też tak minie, zanim się obejrzymy, będzie już październik. Jedyne, co najbardziej uwielbiam w jesieni, naprawdę kocham to w jesieni, to jest moment, w którym właśnie te liście się robią takie złote, krajobrazu. Po prostu to jest mm, muala, po prostu muala, widzowie, jak ja kocham te widoki, gdy te liście właśnie opadają, jest tak kolorowo dookoła. To jest jedyne, co ja uwielbiam w jesieni, tak nic poza tym. A, i najważniejsze, napój dojechał cały, ale zawsze ten stresik jest, zawsze. Jak mam taki duży napój, to <laughs> zawsze ten stresik mam w sobie. Dlatego za każdym razem, jak już dojeżdżam do klienta, to najpierw pod blokiem czy tam pod domem sprawdzam, czy napój jest cały, dopiero wtedy idę. Żeby nie było takich przykrych niespodzianek, które nieraz miałem. No ten piździk jest fenomenalny. Do dostaw na Glovo to jest, kurde, fantastyczna sprawa, naprawdę. Się tak fajnie na nim te zamówienia wozi. Taki skuterek elektryczny. Nie wiem, jak ze spalinowymi, bo nigdy nie jeździłem, ale chciałbym też na pewno kiedyś zobaczyć, jak to jest jeździć na spalinówce. Może kiedyś się uda, kto wie. Jesteśmy na miejscu. Idziemy. O, cztery minuty jeszcze, więc ja się nie śpieszę. Zobaczcie, mamy cztery minuty do odbioru. To ja tu poczekam i idziemy to odebrać. Dzień dobry. Dziękuję.
No i teraz wycieczka na ulicę Krokusową. Dwa zamówienia będą zrobione w godzinę. No, czyli tak standardowo wychodzi jakieś dwa, no dwa zamówienia w godzinę, tak średnio u mnie wychodzi. Czasami trzy, cztery wpadną, wiadomo, przy farcie albo przy jakichś tam krótszych dostawach, no to da radę jakieś cztery, a może nawet i więcej wykręcić. Nie wiem, jaki jest wasz rekord, jeśli chodzi o yy, najwięcej zamówień w godzinę, ale mój, no to nawet, ej, ja nie wiem tak szczerze. Nigdy na to za bardzo uwagi nie zwracałem, ile tam najwięcej udało mi się w godzinę dostarczyć. Także no nie mogę powiedzieć, ale myślę jakieś cztery na pewno były. Chociaż nie wiem, bo nie chcę tutaj nikogo skłamać. Świetna sprawa jest ten skuterek, naprawdę. Daje mi to tyle fanu z jazdy i to mówię całkiem, całkiem poważnie, widzowie. Ogromną przyjemność sprawia mi jeżdżenie na tym piździku. I tutaj w końcu jakieś nowe osiedle, na którym na pewno mnie jeszcze nigdy nie było. A lubię odhaczać takie nowe miejsca. I to będzie troszkę dalej jakby. No dobra, zostawię tu skuter. Bo jeszcze mi bramę zamkną i będzie, nie? Przypał. Dzień dobry, proszę bardzo. Do widzenia. Dostarczone. O, zobaczcie, jakiego miałem czuja, żeby tutaj nie wjeżdżać. Brama zamknięta już. I zobaczcie, jest kolejne. Ale najpierw ile zarobiłem? dziesięć sześćdziesiąt jeden i Biedronka. Jak fajnie. I dostawa gdzieś tutaj do Rumi. No to jedziemy. No dzisiejsza stawka godzinowa jest no dużo gorsza niż wczoraj, bo to jest dwadzieścia dwa złote na godzinę. Póki co oczywiście, no bo tutaj jeszcze naprawdę dużo może się zmienić, no bo start miałem kiepski dzisiaj. O Jezu, jak się przestraszyłem tej bramy, ja pierdzielę. No start miałem kiepski, bo jakieś dwadzieścia minut czekałem na pierwsze zamówienie. No ale to wszystko jest do poprawy, wiadomo, że nie ma co się teraz załamywać, nie? Dla mnie to jest na całkiem okej kwota, no bo to jest jednak dodatkowy pieniądz, nie? Parę złotych dodatkowo zarobić, fajna sprawa. Ja tak cały czas powtarzam, że jeśli ktoś tam sobie myśli o tym, żeby dorobić tam dodatkowo parę złotych, chciałby sobie pojeździć, podostarczać te zamówionka, to widzowie śmiało zachęcam was do tego, abyście spróbowali swoich sił na Glovo. W każdej chwili możecie zrezygnować, tam nikt was za to nie będzie karać. Jeśli wam się to nie spodoba, albo po prostu uznacie, że to nie jest dla was, no to po prostu rozwiązujecie umowę z partnerem flotowym i tyle, bez żadnych konsekwencji. A jeśli mowa o partnerze flotowym, no to ja od samego początku tylko i wyłącznie Evelstar. Dla mnie to jest najlepszy partner. Świetnie mi się z nimi współpracuje. I skuterek, którym się poruszam, pochodzi oczywiście od Evelstar. Można sobie taki wynająć za dwieście pięćdziesiąt złotych tygodniowo. Więc kto z was chciałby sobie wynająć taki skuterek, no to jest taka możliwość. Chętnych odsyłam do opisu, tam macie link do rejestracji Glovo i możecie sprawdzić, czy w waszym mieście jest dostępna opcja wypożyczenia takiego skuterka. Tutaj teraz na ekranie powinny wam się wyświetlić miasta, w których można już sobie wynająć taki skuterek. Dobra, i ja muszę tutaj od przodu normalnie wejść, z tego co ja kojarzyłem. Ta, od przodu muszę się wcisnąć, bo tutaj nie ma żadnych wejść od rampy, tak jak to jest wszędzie. No podobno jest gotowe, trzynaście pozycji. Na szczęście żadnych butelek nie ma. W sensie, że wody, napoi, wiecie o co chodzi, nie?
I teraz to. O, uwielbiam papier wozić. O, ulica Jęczmienna. No to teraz mogę wam zdradzić, że poprzednio mieszkałem właśnie na ulicy Jęczmiennej w Rumi. O, fajnie. Dawno tam nie byłem na tej ulicy. Zobaczymy, czy coś się pozmieniało. I rura. O proszę, wjeżdżamy na moją dawną ulubioną ulicę, w której bardzo często zaczynałem. No tutaj bardzo, bardzo dużo odcinków powstawało w tym miejscu. Znaczy zaczynało się. Jakiś sentyment został do tego miejsca. Kurde, już tyle czasu minęło, już cztery miesiące, jak nie mieszkam tutaj w Rumi. O, i to będzie ten budynek jednak. Ja mieszkałem na tym osiedlu tutaj na wprost, co widzicie. A tutaj jeszcze nie dowoziłem do tego budynku. O proszę, czyli kolejne jakby osiedle. No nie, no nie osiedle, bo to jest Jęczmienna cała. Ale kolejny blok, w którym nie byłem do odhaczenia. I to jest trzydzieści... Mogę objechać ten budynek dookoła? Czy tu jakaś brama będzie? A, mogę. Świetnie. Czy nie? Czy tu będą garaże? Ale jednak nie. A klatka jest tutaj jakaś do wejścia? Coś takiego? Chyba nie tak. Chyba coś tutaj mi się porypało ewidentnie. Gdzie jest wejście do tego budynku? Halo? Tu? Dobra, idę poszukać, bo tutaj godzinę stracę, żeby to znaleźć. Okej. Pani miała napisane, proszę zostawić przy drzwiach. Czyli zostawiłem przy drzwiach, potwierdzam. dwanaście czterdzieści dwa na tym zarobiłem. To już mamy za sobą. Czekamy na kolejne. Jest zamówienie i to jest green kebab. Ale gotowe za siedemnaście minut. Co oni dopiero tam barana łapią na ogródku, czy co? Nie no, chyba kurczaka ganiają po zagrodzie. Zobaczymy, może coś tam im się poklikało, bo ja tam mam jakieś <laughs> trzy minutki drogi, coś takiego. Ale powiem wam, widzowie, że jestem rozczarowany tym, co się dzisiaj dzieje. Spodziewałem się dużo większej ilości zamówień, nie ukrywam. No, patrząc na to, co się działo wczoraj, no to miałem takie nastawienie, że jednak będzie dużo roboty. No a dzisiaj tak na spokojnie bym to ujął. Nie ma tragedii, bo tego nie mogę powiedzieć, coś tam wpada, ale to jest które zamówienie? Trzecie? Czekajcie. Jedno, drugie, trzecie, czwarte. Teraz jadę po czwarte zamówienie. No to kurde, nie ma fajerwerków na pewno. Ale dobra, byleby na pampersy zarobić. To jest moje motto za każdym razem, jak jeżdżę na Glovo. Aby na te pampersiki zarobić i wszyscy będą zadowoleni. No, w szczególności ja. Jutro jest piątek, no a może jutro będzie więcej roboty, bo to jednak weekend. Zobaczymy. Może jutro też mi się uda pojeździć, jak złapię jakieś godziny oczywiście. Ale to dzisiaj leci już półtorej godziny za mną. Jestem w połowie mojej pracy dzisiejszej. No ja już jestem na miejscu ogólnie, ale mam dwanaście minut do zamówienia. O, gotowe do odbioru. <laughs> Okej, dziękuję. Do widzenia. I dostawa będzie na Kościuszki. Proszę zostawić zamówienie pod drzwiami. Furtka jest otwarta. Pozdrawiam. Drugi raz z rzędu pod drzwiami mam zostawiać. O, zielone, szybko, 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 bo przeoczysz. Dobra, zdążę. I rura. Trzy minutki. I zobaczcie, jak ile to trwa od momentu odbioru do momentu, aż dostarczam zamówienie. No to jest chwila, moment. Mówię wam, ten piździk to jest fantastyczna sprawa, jeśli chodzi o deliverkę. <laughs> No tak fajnie się nim wozi, to wszystko tak sprawnie idzie. Naprawdę lubię dostarczać zamówienia tym piździkiem. Dziękuję Evelstar jeszcze raz za możliwość testowania tego sprzęciku. No i jestem praktycznie na miejscu, zobaczcie, jak sprawnie mi to poszło. I tutaj też mam zostawić pod drzwiami. Troszkę niehumanitarnie, nie? Jedzenie zostawiać na ziemi. No ale jak taka była prośba, no to ją spełniłem. I tutaj wpadło dziesięć złotych i siedem groszy. Kolejne zamówienie mamy. Ło, znowu do Redy będziemy lecieć, widzowie, zobaczcie. Tam, gdzie wczoraj jechałem. Prawie dwie dychy do wyciągnięcia będą, więc spoko sprawa, co? Okej, to lecimy do Maka. I dojechałem. Serio, to tak ciemno jest, czy te okulary mi tak przyciemniają? Nie no, ciemno się już zrobiło. Mam nadzieję, że jakieś miejsce tutaj będzie wolne. O, jest miejsce wolne. No to fajnie. I idziemy odebrać. Która to jest godzina? dziewiętnasta czterdzieści siedem. No, kurde. Jeszcze może jedno zamówienie zrobimy i muszę wracać. Tak jak mówiłem, nie? Na początku. Czy to już jest gotowe? osiemset dziewięćdziesiąt.
Proszę bardzo.
Dziękuję. I ciśniemy teraz do Redy. Jakieś dwadzieścia minut. Coś koło tego na pewno mi to zajmie. trzynaście minut jednak. No bo korków nie ma o tej porze. No to w drogę. Mam nadzieję, że jeszcze chociaż jedno zamówienie uda się zrobić, bo ten wynik taki słaby dzisiaj jest, nie powiem. No, liczyłem na dużo więcej. Ale cóż, taki jest Glovo właśnie. Tutaj nigdy nie wiadomo, co nam dzionek przyniesie. Dobra, i teraz stąd jakoś się wydostać. Dobra, po tym zdążę. Dobra widzowie, ja lecę, a was zapraszam na timelapsa z tej mojej wycieczki. trzydzieści, trzydzieści, trzydzieści to jest ten budyneczek. trzydzieści, trzydzieści. Yy, tak jest, to wygląda jak trzysta. <laughs> To jest trzydzieści D. I gdzie jest wejście, ty? Chyba nie tutaj na pewno. O Jezus, a co wy nic nie gadacie, że tak ciemno? Zwiększyłem I S O. Ciemno jak nie powiem gdzie się zrobiło.
Jedno i drugie. To wszystko. Proszę bardzo. Do widzenia. siedemnaście złotych i pięć groszy. I zobaczcie, dzisiaj jest sześćdziesiąt jeden sześćdziesiąt trzy w dwie godziny, a wczoraj było siedemdziesiąt. No prawie dziesięć złotych różnicy. Także teraz macie fajny obraz, co? Jak to wygląda, że nie każdy dzień jest taki sam. No dobra widzowie, zobaczymy, czy coś tutaj wleci. Ja myślę, że tak dwudziesta dwadzieścia, trzydzieści będę już kończyć. Wystarczy. W zupełności jutro też jest dzień, pojutrze też jest dzień. No, gdyby tego meczu nie było, to bym dłużej pojeździł, ale chyba nie ma sensu. Chyba lepiej w weekendy sobie tak dłużej pojeździć. Takie jest moje zdanie. Nie wiem, zobaczymy. Jadę gdzieś sobie poczekać. No i widzimy się za chwilę. Stało się tak, jak myślałem. Minęło już prawie pół godziny od ostatniego ujęcia. Mamy godzinę już dwudziestą trzydzieści prawie. Nic nie wpadło, a to oznacza, że będziemy kończyć na dzisiaj. Idę ten mecz obejrzeć. Ten weekend sobie tak przypierdzielę i tak teraz nagrywam filmy na zapas, żeby jak już zacznę wrzucać dla was odcinki, żeby one tak regularnie się pojawiały, a nie to, co było do tej pory. Tak jak mówiłem, nie chcę nic obiecywać. Postaram się jak tylko mogę, żeby te filmy były dodawane już regularnie. Motywację mam, wenę też mam. I tyle chyba wystarczy, co? No, potrzebowałbym tylko od was, żebyście zostawili łapkę w górę pod każdym filmem, napisali komentarz, będzie mi naprawdę bardzo miło. No teraz już powoli będziemy przechodzić do podsumowania dzisiejszego odcinka, chociaż tutaj za bardzo nie ma co podsumować. sześćdziesiąt jeden, sześćdziesiąt trzy, nawet nie wiem, ile to wyszło dzisiaj na godzinę. Podczas montażu sobie to wszystko policzę i tu teraz wam się wyświetli moja stawka godzinowa. Ale skuterkiem naprawdę bardzo fajnie się jeździ, lubię nim dostarczać zamówienia i chciałbym go tak przetestować na pełnej mocy. Myślę, że ten weekend to będzie idealna okazja na to. Jakieś cztery, pięć, sześć może godzin, zobaczymy, ile uda mi się złapać. Dobra widzowie, drugi film po przerwie już nagrany, jest naprawdę o wiele lepiej. Bardzo mi tego brakowało, tęskniłem za wami widzowie. W tym filmie to by było na tyle. Widzimy się w kolejnym. Do następnego. Cześć.